Co?
Agnieszka?
Tak.
Witam panią tutaj z tej strony Jarosław Cichociemny, jeżeli chodzi o Elbląg. Pani z Elbląga szuka pracy, prawda?
Tak? Słucham, słucham?
Pani szuka pracy, prawda?
Tak, a o co chodzi?
Tutaj od czerwca. Proszę panią, ja poszukuję operatorki drągów czarnych. Jest to bardzo tutaj spokojna praca dla kobiety, jeżeli chodzi o zarobki. Nie wiem, czy by panią usatysfakcjonowały, to może tak. Ile by pani chciała zarobić?
To znaczy, na czym by polegała ta praca?
A się, proszę panią, była pani po prostu operatorką drągów czarnych, jak mówię, praca jest bardzo lekka, jest to praca przyjemna i zarobki tutaj szacujemy podstawę 3000 netto miesięcznie, a jeżeli chodzi tutaj bonusy, wiadomo, to jak z tutaj bonusami od napiwku, tak jak mówię, operatorka drągów czarnych. Czy pani by się na to pisała po prostu tak samo, jeżeli chodzi o strój roboczy dostaje pani wszystko od nas.
Mhm.
Więc tutaj proszę powiedzieć, czy panią by usatysfakcjonowały takie zarobki? Praca jest bardzo tutaj lekka, tak jak mówię tutaj, dla ambitnych osób dobre zarobki.
Aha. A i to tylko jedno pan miejsce ma wolne?
A się ja mam tutaj jeszcze 3 miejsca wolne.
Aha.
Bo pani jest w jakim... Bo pani tutaj jest w jakim...
A by mógł tak po południu.
Bo pani jest w jakim wieku? Słucham?
Się pytam, czy by mógł pan po południu zadzwonić?
Proszę pani, po prostu potrzebuję odpowiedzi. Teraz, jak mówię, taka rozmowa nam zajmie maksymalnie 2 minutki. A wtedy już po prostu pani tutaj widzę chciała od czerwca pracować, to już bym tutaj panią nawet od czerwca wpisał, czy od kiedy pani pasuje.
Mhm. Aha, no wie pan, no ja bym musiała się kurde zastanowić.
No proszę panią, pani jest w jakim wieku?
38 lat.
Dobrze, i tutaj jeżeli chodzi o strój roboczy, dostaje pani wszystko od nas, jak mówię. Tutaj mamy stawkę mamy miesięczną 8 godzin w tygodniu i ma pani do wyboru bądź poranną zmianę, albo drugą zmianę.
Mhm. Mhm. Aha.
Dlatego mówię, proszę panią, operatorka drągów czarnych nie jest to trudna robota, przyjemna, napiwki są dobre.
O.
Dlatego, proszę panią, czy chciała pani u nas tutaj zacząć pracować?
No raczej tak.
Raczej tak. I to jeżeli chodzi o jakieś takie preferencje jak bukkake, fisting, pissing, to jest ok, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tutaj bukkake, fisting, pissing może być, ok. To pani Agnieszko, w takim bądź razie ja tutaj reprezentuję Roxe.pl i ja tutaj do pani oddzwonię. Kiedy mogę się tutaj do pani oddzwonić, żeby umówić termin spotkania, tutaj taką rozmowę i pracę taką kwalifikacyjną.
To znaczy, no nie, no tak po południu, po 16.
Dobrze, po prostu, czyli tutaj pani się na to wszystko godzi. Tutaj, bo tak jak mówię, są dobre zarobki.
Następnie tak.
Dobrze, to dziękuję, do usłyszenia.
Do widzenia.